Chyba działa. A, Fortnite się nie chce uruchomić. Super. A, no tak. Chwila, bo ja nie wiem, czy właśnie przechwytywanie to nie będzie Fortnite'a. Chwila. O nie. <laughs> Chyba będzie ok. Działa? Nie działa. Coś nie łączy. Ja piernikom. O Boże, jakie to jest akustyczne. Dobra. Konkretne okno. Dobra. Okej, dobra. Czysto? O, jest. A, dzień dobry. <laughs> Okej, działa wszystko. Chyba tak. O, mamy Zadie Cup. Let's go. Co? Jak Zadie? Jak ja mam gównianą jakąś rangę? Jaką w ogóle ja mam rangę, by the way? O, mam. Okej, dobra, czyli jestem w tej pierwszej. O, to może się, kurka wodna ciekawie dziać. To może być bardzo ciekawe. To może być bardzo ciekawy turniej. Aż jestem zasatysfakcjonowany. Halo, słychać mnie? Bo nie wiem, coś na live'ie nie styka. Jak buczy! Jaki to shit! Czekaj, zrobię tak. Zrobię tak. Zrobię taki trik. Zrobię takiego trika. Okej.
Chyba powinno działać. Jaki to jest shit! Dobra, chyba powinno mnie teraz słuchać. Dobra. Mam nadzieję, że... Dobra, już bomba. Dobra, będzie buszenie, to się kiedyś... Dobra, widzę, że mamy wroga, który coś tam klika. Dobra, to są gracze, którzy coś tam klikają. Może nie wygrywają, ale klikają. A to już jest rozwinięcie. Tak, nie umiem tripla, o co chodzi? Oj, nie wiem, dylemat, ale chyba przy gromówce zostawię. No nie no, co za pieprzony odkurzacz killi.
No gracz, to ja rozumiem, że ci gracze coś tam klikają, ale... Ja pierdolę! Jakie upokorzenie! Jakie upokorzenie! Co za tragedia, co za przegrana tragiczna! O Jezu! Nie, nie, nie! Jaki ból! Ale ból! Nie chce mi się, no! Gdzieś tam mityczne coś dropło. Ja to muszę odebrać. Coś tam chcą do mnie strzelać, ale to nie... Okej, on coś umie, on coś umie. On chyba też gra jak ja specjalnie, czyli po prostu gra na swoim koncie i jest dobry. Ale w sumie osoba z mojej drużyny chyba też tak samo gra. Polecę jeszcze raz tam, ale to chyba będzie ostatni raz. Ja tylko po pompę lecę. Jak już będę mieć pompę, to ja jestem uratowany. O Boże! Wszystko powinno wszystko działać. Jak nie działa, no to trudno. W następnym live'ie to ponaprawiam. Dobra. Oj, dead! Leży! Co za bot! Co za tragedia! Co za tragedia! O, dobra. Na chillku, na chillku, na chillku. Ile czek droga? 200, dobra, no jestem w domu, chłopie. Tutaj 200 tak droga, tutaj wszystko to chcę. No i super, czego chcieć więcej. Oho, już się wyłożył nasz agent. Ja pierdolę, czemu umiem korzystać z grapplera? Jak ja... Co? Jak mi to strzeliło? Mi to słowo dostrzeliło. Ja! Jestem tragiczny, o co chodzi?
Pozdro. Ledwo żyję i super jest. Mam nadzieję, że nie jestem daltonistą i podłączyłem złego do złego. W ogóle dopiero teraz zauważyłem, że ja mam mityka. No tak, bo to mnie leczy, tak. O Boże. Dlaczego one za chwilę? Kurde, brakło mi miejsca w odkładce! Nie wykładaj się rok trzeciego broń. A gdzie ten jego ziomek cały? To jest jakiś jego ziomek. Chce mi się. Bardzo mi się chce tą zagrać.
O, do lobby. Ała. Kolejny ktoś do lobby. Jest. Dobra, kurde, nie chce mi się, się ledwo rusza. To jest padowiec, to jest pieprzony padowiec. Na daleko tego to robię jak bota jakiegoś. Dlaczego padowcy mają to wspomaganie celowania? Po co im to? Po co im to do życia potrzebne? Głupotę zrobiłem. Ja pierniczę, jak można nie brać broni takiej. O, to tak patrzy jeszcze. Nie mówi weź mnie. Potem. No kurde! No ci ludzie, jak oni takie lasery dają? Dlaczego? Ja rozumiem, że dużo osób gra na aktywację, ale że aż tyle, że... Ta gra jest do wywalenia jakaś. Aj, aj, aj. Jeszcze on się wyłoży w strefie mi powie. Dobra. No, ale się flexuje. Okej. Na brata robią kamikadze. No co za mózg! Teammate'a tak zostawiać, chce mi się.
Nie, czy on pójdzie, czy on się zachęci na tego Mythic Chesta. Jest akustyczny. Ja pier... Rozumiem, że on się poświęcił dla tego Mythic Chesta, ale on się tylko obił do zera. Co ten człowiek ze swoim życiem robi? Nie, nie. Przecież to jest jakaś tragedia. Ledwo, ledwo tym impulsem się ruszył. To nie zakręcam to skrzynkę. Co za bot, nie? Tylko czekaj, bo ja mam 720p na... 720p ja mam. Szybciutko zmieniamy. Mhm. Naprawdę ja dałem na 30 FPS-ów? O Boże. Nie chce mi się. Dobra, szybko.